Profesjonalizm i kwalifikacje pośredników obrotu nieruchomościami mają być gwarancją prawidłowego i uczciwego załatwienia transakcji. Po deregulacji tego zawodu pośrednictwo stało się polem do nieuczciwych praktyk, uważają uczestnicy 20. Kongresu Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości.
Zmiany, które nastąpiły na rynku, są zmianami, które odczują klienci przede wszystkim, czyli brak uregulowań ustawowych, brak standardów zawodowych. Było kiedyś do czego się odwołać. Aktualnie dzisiaj klienci muszą absolutnie zwracać uwagę, to jest pierwsza i najważniejsza rzecz, na to, co jest zapisane w umowie, bo tylko na tej podstawie mogą dochodzić swoich roszczeń.
Nowe przepisy pozwalają agentom nieruchomości wykonywać zawód bez jakichkolwiek licencji.
Za czasów ustawy o gospodarce nieruchomościami przed deregulacją w umowie musiała się znaleźć numer licencji, była odpowiedzialność, były standardy zawodowe. Dzisiaj tego numeru licencji nie musi być. Zajmować się tym, te czynności świadczyć może osoba karana, może to być przestępca, nie do końca znająca prawo, każdy.
Sami doradcy doradzają zachować zdrowy rozsądek oraz dokładnie sprawdzać referencje i zabezpieczenia pośrednika.
Na pewno trzeba się zapytać o ubezpieczenia. Tak? Ono jest jednak ważne, bo jeżeli pośrednik jest ubezpieczony od odpowiedzialności zawodowej, ja sądzę, że nawet jeżeli zdarzyłoby się coś w przyszłości, że miałbym być jako klient niezadowolony, to przynajmniej wiedziałbym, do kogo się zwrócić, tak? Z prośbą o odszkodowanie.
Pomocą w znalezieniu kompetentnej osoby jest internetowy rejestr pośredników i zarządców nieruchomości. W bazie prowadzonej przez Polską Federację Rynku Nieruchomości można znaleźć 6000 osób o sprawdzonych kwalifikacjach.